Cześć, z tej strony WorldMinecraft12, a to już jest drugi odcinek z naszej serii, z mojej serii na modach. No. <clears throat> Tak, tutaj już zrobiłem takie zejście i tam taki mostek, tutaj nie ma. Żeby tam, no już, no może pokażę. Zbudowałem już taki domek. Miałem to zrobić tylko podstawę, no ale powiedziałem, no, że cóż, co będziecie się patrzeć, jak będę budować po prostu dom. Cały piasek wydobywałem. Zaraz wam pokażę, bo nie będzie widać. No, tam i jeszcze tam. To później tam się przejdziemy. Tak, dzisiaj zamierzam zrobić crafting guide. Jeszcze jednego papieru mi zabrakło, tylko tak tutaj wiem, że to jest skrzyń, tylko tak pokazuję, tak się to układa. No. I raczej teraz chciałbym później zrobić mining drill, czyli nie wiem, jak to powiedzieć. Wiertło, o. Jest to to, o. Się robi z przepalonego żelaza, baterii, z układu scalonego. No. Ale żeby zrobić baterię i w ogóle electronic circuit, potrzebuję kabli, a kable robi się z gumy. To zrobię dwa tritapy. Jak to się robiło, Boże? Tak? Jak ja zapomniałem, Boże. Tak? Tak? O, jest. Wiedziałem. Sorki za psa, jak słyszycie. Będę musiał go uciszyć niedługo. Znaczy się zamknąć okno. No. Okej. To może ja pójdę poszukać tej gumy. O, właśnie. Tak wygląda, chciałem pokazać. To wam pokażę, jak to wygląda. Dokładnie. Gdy jestem nawet na fast, te drzewa wyglądają jak fancy. To więc łatwo jest to znaleźć jak fancy. Widać, ten gumy nie ma, tylko o, nie miał takiej gumy porośniętej na bokach. Teraz to jest żywica. I to później trzeba przepalić w piecu. O, jak fajnie wypada. To może wam inaczej pokażę, bo te tritapy to się przydadzą do tego, że o, właśnie, to jest żywica. Klikam i wypadają od chyba jednego do <clears throat> trzech, sorki. No. Już zetnę. To jeszcze sadzonki sobie wezmę, to u siebie na górze posadzę. <clears throat> No to ja tam poobcinam te drzewa i w ogóle tam pozbieram tego i zaraz się widzimy. No. Przypomniałem się jeszcze, że do stworzenia Electronic Circuit potrzebuję redstone'a i jeszcze trochę żelaza, bo nie mam. No to poszedłem do jakiejś tam byle jakiejś jaskini.
No, ale tutaj widzę, że to już jest koniec. Dobra, już więcej węgla nie potrzebuję. Już mi się nie chce kopać. No cóż, to ja idę dalej szukać. No. Wow, dużo grzybków. A tu przy okazji kryształ. Już wcześniej, tam przed chwilą zebrałem jeszcze też żółte. Jedno żelazo tam było tylko. Więc trochę grzybków. Nie powiem. Dobra, nie marnuję czasu. No, to idę szukać dalej. Znalazłem diamenty. Ja, jeden. Będę mógł zrobić kamień filozoficzny, a później z kamienia filozoficznego zrobić tablet transmucyjny. Taki transmutation tablet. I będę mógł zrobić... I będę mógł tam kopiować rzeczy. No, to ja to wykopię i widzimy się w domu. Znaczy jeszcze wykopałem tam trochę surowców, takie tam... Tutaj, no. No to... Do zobaczenia. Okej, ja już wróciłem. No, to zrobimy sobie crafting guide. Jeden crafting, 4 książki i 4 papiery. I 4 razy papier. O, wychodzi crafting guide. Ta książeczka pozwala nam na właśnie, o, patrzenie, jak się wszystko robi. No to jest dobre, moim zdaniem. Tutaj mamy set item i wpisujemy, powiedzmy, mini, czyli mining drill. I to się robi z baterii, electronic circuit, z układu solnego i refined iron. No. Tutaj już mi się przepala refined iron. Redstone chyba na dworze został. Ptaszek, dobra. Dobra. Tu jeszcze włożę, o, tutaj. To włożę, fajnie, to już mam. Potrzebuję kopru. Kopru. Dobra. W taki sposób robimy Uninsulated Copper Cable, czy jakoś tak. I tak izolujemy właśnie to i wychodzi nam kabel. Żeby zrobić Electronic Circuit, właśnie potrzebujemy 6 kabli i 2 redstone i Refined Iron. I mamy Electronic Circuit. Żeby zrobić baterię, to nie jestem dokładnie pewien, więc sobie wyszukam. Nie pamiętam dokładnie. Nie ta, nie ta, nie ta, ta. A, cyna, dobra. Cynę mamy tutaj. Redstone i... A, no to. Sorki. Sorki, mój błąd, fail. Gdzie jest copper?
A tu. O Boże, jaki ja zamotany jestem. To, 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 to. Cyna. Redstone i cyna, redstone i copper cable. Bateria i jeszcze 6 refined iron chyba, o ile się nie mylę. No. Okej, mamy 6. Ja to zobaczę. Tak, dobra. Electronic Circuit, wchodzimy tutaj. Bateria nie musi być naładowana, może być pusta. I robimy. O! A jednak 5, sorki nawet. Sorki, mój błąd. No i mam mining drill i jego było trzeba naładować w battery boxie albo w MFI, albo w MSU, zależy co się ma. I najlepiej zrobić ten diamentowy. Ulepszyć na diamentowe. O, takie. Bo po prostu jest szybkie. Jeszcze zrobię chyba batpack. Oj, nie to. Tu. Batpack, ale to zobaczę, ile jeszcze mam minut. Batpack, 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 tu jest batpack. Batpack się robi 6 baterii, cyna i electronic circuit. To zaraz to zrobię. Później jest lepsze, to jest lappack. On ma, nie wiem, chyba, nie chcę skłamać, więc nie mówię, ile on ma. Może przechowywać energii w sobie. I ten, no, to ja zobaczę, ile mam czasu i zaraz do was wracam. Okej, już jestem, jest około chyba 8 minut, tak mi się wydaje. No to co teraz? Zrobię kamień chyba filozoficzny, ale zobaczę jeszcze, z czego go się robi. Crafting guide lepsza. O, tutaj jeszcze clear. To właśnie wyczyszcza, co tutaj chcieliśmy. Set item. Dobra. Co ja chciałem? Kamień filozoficzny. Kamień filozoficzny go się robi. Aha, glowstone dust. To cóż, muszę jeszcze poszukać diamentów, bo tym raczej się nie da chyba kopać obsydianu i ulepszyć to wiertło i będę mógł kopać obsydian. Cóż, i cóż, raczej w trzecim odcinku to byśmy już poszli do Netheru. Netheru, nie wiem. Netheru. Netheru, Netheru, nieważne. Wiecie, o co chodzi. Lapis ma 864 EMC, a EMC pozwala nam na kopiowanie rzeczy. Na przykład diament ma 8000, to tam tu będzie dużo diamentów, dużo, dużo, dużo diamentów.
No co jeszcze? No cóż, ja raczej to wszystko poprzytapiam, co tutaj jest. Tutaj będzie zejście właśnie do mojego całego laboratorium. Tutaj jest takie tam zejście. Tutaj postawiłem sobie łóżeczko. O właśnie, prześpimy się. Z siekierą jak coś. Okej. To może jeszcze przy okazji zrobię ten backpack chyba. No bo jeszcze mam trochę czasu, no to czemu nie? Backpack, backpack. 6 baterii. Dobra. Tutaj 6 baterii. Potrzebuję. Dobra, wezmę to cynę. Wątpię, czy zrobię. Nie, nie zrobię. Chyba. Dobra. To będę jeszcze potrzebował. Znowu cięcie? <laughs> Będzie chyba. Bo potrzebuję przecież trochę więcej cyny. Tutaj mam tin ore, ale to wejdzie do ingot. Tin ingot chyba. Kurczę, no. Oj, tapeta się zmieniła. No, nieważne, i tak tego nie widzicie. No, tin ingot, a... Tin ingot trochę szkoda. No, ale dobra. Co mi tam? Co mi szkodzi, ludzie? Jak się ma, to się robi. Tu. O. Nie, to ja poczekam, aż to się zrobi i ja zwracam. Okej, już jestem, mam nie za dużo czasu, więc zrobię lappack, tin ingot, baterię i electronic circuit, no to mam już backpack. I zaraz będę musiał zrobić tam właśnie swoje piwnice i tam porobić różne tam batboxy, nie batboxy i w ogóle. No to ja się z wami żegnam, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. No to cześć.